Cześć i czołem, witam was serdecznie. Słuchajcie, eWinner wjeżdża z nową promocją, którą już kiedyś w sumie miał, zwrot na konto depozytowe. Czyli gracie sobie kupon, jeżeli nie wejdzie, wraca do was kasa i możecie to od razu wypłacić, nic nie trzeba obracać. Już tłumaczę o co w tym chodzi, jeżeli ktoś chce przejść do typów, przewincie sobie dla nowych użytkowników, tutaj wytłumaczę. Zakładacie konto w eWinnerze, polskim legalnym bukmacherze, z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i używacie kodu promocyjnego 190VIP, tak jak widzicie teraz na grafice. I po rejestracji możecie sobie zagrać pierwszy kupon, obojętnie jaki, za maksymalnie 176 zł i 14 groszy. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 155 zł, które od razu możecie wypłacić. Nic w tym wypadku nie trzeba obracać. Jest to świetna promocja, którą warto wykorzystać. Te promocje ze zwrotem na konto depozytowe naprawdę robią robotę i są fajne. Jeżeli ktoś nie ma konta w eWinnerze, to to jest chyba najlepszy moment, żeby je sobie założyć i tą promocję wykorzystać. Pierwszy komentarz pod tym filmem, kod promocyjny 190VIP i rejestracja zajmuje dosłownie 3 minuty. I to tyle. Dzisiaj lecimy z kuponem tutaj na naszym kanale po krótkiej przerwie. Dorzucam oczywiście konkurs, 5 dych do wygrania. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do typów, oczywiście konkurs, co trzeba zrobić, żeby powalczyć o nagrodę? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładną ilość rund w dzisiejszym meczu pomiędzy Big a FaZe. Dodatkowo jak zawsze dopisujecie swój login gracza za winera, czyli standardowe zasady. Typujemy do 21:30, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na eWinner nie biorą udziału w zabawie. Przechodzimy do typów. Zaczynamy od spotkania Astralis kontra NIP i Overka Plopskiego. Astralis po roszadach w składzie nie przypomina już tego samego zespołu, który wygrywał wielkiego szlema Intela za rok 2018. Duńczycy przegrali 4 z poprzednich 5 spotkań i niewiele przemawia za nimi w spotkaniu z Ninja in Pyjamas. Za Szwedami są również statystyki indywidualne. Nawk i właśnie Plopski to zawodnicy, którzy mogą poszczycić się częstotliwością zabójstw na rundę na poziomie 0,73 i lepszym od nich jest tylko Device, który ostatnio ma gorsze wyniki, będące konsekwencją słabszych występów jego drużyny. Plopski na ostatnich 10 mapach tylko dwukrotnie nie wychodził z KD ratio na zielono, a na 7 z tych map pokrywał linię 18 zabójstw. Uważamy, że w tym spotkaniu obie ekipy zagrają w miarę wyrównanego CS-a i Plopski pokryje nam linię 38 zabójstw. Dorzucamy do tego Overcoldzera w meczu Big FaZe. No i w tym meczu właśnie pomiędzy Big a FaZe idziemy we fragi jednego z najbardziej doświadczonych i utytułowanych zawodników z Ameryki Południowej. Coldzera potrafi błyszczeć w najważniejszych meczach i zdobywać arcyważne fragi. Nie bez powodu jego graffiti możemy zobaczyć na Mirażu. Obie drużyny wyszły ze swojej grupy z pierwszego miejsca, lecz Big miało zdecydowanie łatwiejszych przeciwników. W meczu na FaZe nie będzie tak łatwo, a obie drużyny będą długo się badać. Statystyczna gra będzie sprzyjała fragowaniu snajperów i liczymy na ogromne doświadczenie Brazylijczyka. Uważamy, że pokryje on linię 36 zabójstw na dwóch pierwszych mapach. No i oczywiście tak wygląda nasz kupon. Zawsze, zawsze wam wrzucamy. Przypominam, że ta stawka 176 zł i 14 groszy to jest maksymalna stawka pod promocję dla nowych graczy. Jeżeli ten kupon nie wejdzie, otrzymacie zwrot stawki.
W wysokości 155 zł, które od razu możecie wypłacić i od razu też powiem, gdzie znajdziecie te dwa typy. Wchodzicie sobie w zakładkę DreamHack Spring EU, tak jak po lewej stronie widzicie. No i oczywiście over Plopskiego w pierwszym meczu od góry o 14, Astralis Ninja in Pyjamas i over Coldzera w trzecim dzisiejszym meczu 21:10 Big FaZe Clan. Rozwijacie, znajdziecie, gracie, wygrywacie, a jeżeli nie wygramy, to oczywiście nowi gracze otrzymają zwrot. Link rejestracyjny w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Trzymamy kciuki. No i na dzisiaj to było na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Na sam koniec oczywiście zapraszam do subskrypcji, zapraszam do naszych grup. Linki macie w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie. Trzymamy kciuki za kupon. Słyszymy się jutro. Na razie.